Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Nie będę nastroju, bo nie chciałem przeszkadzać, ale była inna niż zwykle.
Nie, kolejny mecz, kolejny dzień w pracy, jak to się mówi, tak więc nic nie zmieniamy, bo po co zmieniać, jak było dobrze.
A jak chłopcy odczuwają tą atmosferę, bo tutaj wokół się zaczyna robić gęsto pół godziny przed meczem, jak przed, nie wiem, przed hitem jakimś ligowym prawdziwym.
Wiesz co, no myślę, że jest to jakieś tam wydarzenie, ale jesteśmy pewni swoich umiejętności. Myślę, że nas te trybuny, że tak powiem, będą niosły i jeżeli marzą o tym, żeby kiedyś grać na wielkich stadionach, no to muszą też dzisiaj ten ciężar pociągnąć.
No to co im powiedziałeś w szatni?
Żeby się dobrze bawili, taka była puenta, bo to jest w dalszym ciągu dla nas najważniejsze. Jak uda nam się osiągnąć cel, będzie pięknie, a jak nam się nie uda, nic się nie stanie.
Ciągle jesteście mistrzami.
Ciągle jesteśmy mistrzami, a piłka cały czas w grze, więc jesteśmy dobrej myśli i to co mówię, chcemy dzisiaj się dobrze zaprezentować, żeby nas to cieszyło.
Pytanie, czy chłopców trzeba było jakoś inaczej przygotowywać do tego meczu pod kątem fizycznym, czy oni po prostu są gotowi, bo są świetnie przygotowani od początku?
Czy są świetnie przygotowani, to nie mi oceniać, ale przez pryzmat trenera Bartka i jego jakby filozofii, tak na dobrą sprawę nic nie zmieniliśmy, robiliśmy swoją pracę w dalszym ciągu, tak to wyglądało od samego początku, czy to w lidze, czy to ten mecz barażowy teraz, który będą chłopcy rozgrywać. Wydaje mi się, że nie trzeba było nic zmieniać, nie pompowaliśmy balonika, jak sam trener Bartek mówi, konsultowaliśmy z tygodnia na tydzień każdy mikrocykl. Robiliśmy po prostu swoje, no mam nadzieję, że owoce tego przyjdą dzisiaj i w niedzielę też.
No i jak wy jako trenerzy do tego podchodzicie? Bo wiadomo, że to nie jest tylko dla nich wydarzenie, tylko dla szkółki.
Dla mnie osobiście no, bardzo duże, bo gdzieś tam większość chłopaków od 6 roku życia tutaj jest, nawet rozpoczynało, że tak powiem, otwierało ten rocznik. Dzisiaj po kilku latach stoję tutaj sobie obok, patrzę na nich. No, twarz mi się cieszy bardzo mocno z racji tego, że są mistrzami Śląska, to jest raz, a że mogą podjąć temat walki o Centralną Ligę Juniorów, to weryfikuje naszą wspólną pracę jako Akademii Stadionu Śląskiego. Robimy pokornie swoje, mamy świetnych trenerów, mogę to ze spokojem powiedzieć, bardzo fajnych koordynatorów, którzy są otwarci na naszą pracę. Ogólnie rzecz biorąc, dzieciaki te są, jak akurat tutaj widać, sportowo i pozasportowo przede wszystkim bardzo kulturalne, grzeczne, odważne w tym, co robią. Dla mnie to jest bomba i nie pozostaje nic innego, jak tylko trzymać dzisiaj kciuki i w niedzielę za to, żeby ten rok w sumie sportowy dobrze zakończyć.
Zrobili chłopcy niespodziankę całemu klubowi chyba, miejscem, w którym są.
Tak, super, tak. W ogóle to jak oni szybko z trzeciej do pierwszej i od razu walka o CLJ, więc to jest coś takiego, co nie było spotykane w stadionie. Tak jest.
Na pewno mocniej bije serce.
Jest to taki mecz, którego jeszcze chłopcy nie grali, a nimi nie było dane zagrać.
Ale jest tak, że często dorośli bardziej przeżywają niż dzieci.
A dokładnie, to na pewno, że dorośli bardziej jeszcze nie grając, nie uczestnicząc w tym bezpośrednio, bardziej przeżywają takie mecze.
Znając chłopaków, którzy w sytuacji, gdzie robili awans z drugiej do pierwszej ligi, właśnie teraz robili mistrza, nie było po nich widać jakiegoś gdzieś tam zestresowania czy dodatkowego przeżycia, więc mam nadzieję, jestem przekonany, że na pewno to dźwigną i wszystko będzie w porządku.
A tak zupełnie między nami, wiadomo, że nikt nie obejrzy. Trener Stachowiak też dźwiga?
Dokładnie. Nie no, trener Stachowiak na doświadczeniu, jak to powiedział, wstał rano, ubrał to samo, zrobił to samo, nic to dzisiaj w jego dniu nie zmieniło. Jasne, że przygotowania w mikrocyklu, ta otoczka jako jest, ale też my jako trenerzy, czy tutaj Bartek w szczególności, no przecież nie chcemy pompować dodatkowo tych ludzi. Oni mają zagrać to, co potrafią, to jest najważniejsze, bo wtedy jesteśmy po prostu spokojni o to, co będą. Także naszą rolą jest to, żeby dodatkowo no, nie dorzucać im tych emocji, bo myślę, że wewnętrznie to przeżywają, ale tak jak powiedziałem wcześniej, że są skupieni i przygotowani na to, żeby zrobić wszystko jak najlepiej w tym meczu.
Jak spali rodzice mistrzów przed tym meczem?
Słabo. Słabo spaliśmy, stres i dzieci się też stresują, także nam się bardzo udziela i myślę, że może chyba bardziej niż dzieciom.
No właśnie, stresują się, bo tu trenerzy mówią, że oni to jak starzy wyjadacze.
No troszkę się stresują. Na pewno jest ten stres i chyba może dlatego, że jest taka widownia.
Chyba się trochę stresują. Oby był motywujący ten stres.
Oni się czują mistrzami, chodzą w domu trochę wyżej.
Nie, nie, oni w ogóle się nie czują. Nie. Oni są bardzo skromni, także. <laughs> Przynajmniej u mnie, bo.
Zero gwiazdozrzenia rozumiem.
Nie, nie.
Zobaczymy po barażu.
No zobaczymy. Może wtedy troszkę im się udzieli.
Nie będziecie dzisiaj kręcić atmosferę, bęben.
Nie wiadomo, chyba nie będzie tego bębna.
A co się z nim stało? Pękł po ostatnim.
Pożyczony i niestety chyba dzisiaj nie będzie.
Dobra, pytanie mam. Mamy mówią, że słabo spały przed tym barażem, a ojcowie spokojni czy...
No spokojnie, myślę, że tak.
Jak?
Myślę, że dobrze spali. Szybko poszli spać, więc.
Ale ojcowie czy mistrzowie?
Chłopcy, nie?
Chłopcy, a wy jak tym żyjecie, no bo to duma chyba rozpierać mistrzów w domu.
Pewnie.
Nie no, trzeba to traktować mecz jak mecz, no. Jak się będziemy nakręcać, to dzieciaki to będą widziały, to się tak samo będą nakręcać, także nic wyjątkowego, normalnie.
Słowo honoru, nic wyjątkowego.
Nie, naprawdę, no, gramy, gramy.
Otoczka na pewno jest wyjątkowa, bo nigdy tak nie ma.
No, ale staramy się, żeby wszystko było po staremu, wszystkie nawyki zostają te same, także robimy robotę.
No dobra, no, trzymamy kciuki.
Jesteśmy zawsze tam!
Kontynuujmy fajny moment w waszym gdzieś tam, waszej przygodzie. Możemy zrobić coś fajnego, bawmy się tym, bo to dla mnie naprawdę jest dla mnie najważniejsze. Ok? Żeby zejść z tego boiska z satysfakcją, ale z uśmiechem, mimo wszystko, dobra? A jak się skończy, zobaczymy. Dawaj. Dawaj. No dawaj. Jak gramy razem! Drużyną!
Na taki mecz sumiennie pracowali nie tylko całą jesień, ale też kilka poprzednich sezonów. Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika 2008 wywalczyła tytuł Mistrzów Śląska trampkarzy, a ten dał im przepustkę do gry o Centralną Ligę Juniorów. Rywalem Zielonych w grze o miejsce w krajowej elicie swojej kategorii wiekowej byli rówieśnicy z Miedzi Legnica, zwycięzcy rozgrywek w województwie dolnośląskim. Dla obu ekip spotkanie miało wielki ciężar gatunkowy, ale oba zespoły poradziły sobie z tym całkiem nieźle. Początek był wyrównany, choć pierwsze bramkowe okazje tworzyli sobie piłkarze z Legnicy. Za każdym razem jednak szczęście sprzyjało piłkarzom w zielonych koszulkach, a w kluczowym momencie kapitalną, wyśmienitą wręcz interwencją popisał się Maciej Rydel. Podopieczni trenera Bartosza Stachowiaka grali dobre spotkanie, co w końcu zaczęło przekładać się na bramkowe okazje dla gospodarzy. To 22 minuta, Jakub Kowal przedarł się w pole karne przyjezdnych, ale piłkę spod nóg wygarnął mu golkiper Miedzi. W 24 minucie znakomitą akcję lewą stroną boiska przeprowadził Mateusz Grześka. Minął kilku zawodników Miedzi Legnica. Po jego zagraniu piłkę z linii bramkowej wybił jeden z defensorów przyjezdnych, ale na dobitkę czyhał już Jakub Podborny i to on dał prowadzenie swojej ekipie, otwierając rezultat tego spotkania. Zieloni złapali wiatr w żagle po tym, jak udało im się objąć prowadzenie. Kolejna dobra akcja Grześki, który podał piłkę do Jakuba Kowala. Kowal ustawił sobie ją na lewej nodze, ale zabrakło mu odrobiny precyzji. Wyjątkowa atmosfera tego spotkania zdawała się nieść miejscowych. Przyjezdni po tym, jak stracili gola, mieli kłopoty ze stwarzaniem sobie bramkowych okazji i gdy wydawało się, że pierwsza połowa skończy się jednobramkowym prowadzeniem Stadionu Śląskiego, gola na 1-1 w ostatniej minucie pierwszej odsłony po rzucie rożnym zdobył Rece Dziedziński. Stan gry był zatem remisowy i wszystko zaczynało się jakby od nowa, ale tą drugą odsłonę zdecydowanie lepiej zaczęli Legniczanie. To rzut wolny w 41 minucie, po którym w zamieszaniu pod bramką stadionu najsprytniejszy okazał się Filip Zięba, dając prowadzenie ekipie z Dolnego Śląska. Niespełna 2 minuty później był już 3-1 dla Miedzi Legnica. Tym razem po wrzucie z autu gościom udało się przetransportować piłkę w pole karne stadionu. Tam żaden z graczy w zielonej koszulce nie zdołał wybić piłki. Wreszcie raz jeszcze odnalazł się Zięba i po chwili świętował swoje drugie w tym meczu trafienie. Chorzowianie nie rezygnowali jednak z walki o poprawę tego rezultatu. To 52 minuta, dośrodkowanie z lewej strony boiska zamykał Jakub Kowal, ale nie trafił w światło bramki. Goście mieli z kolei okazję do tego, by podwyższyć rezultat po kolejnym stałym fragmencie gry. Tym razem jednak znakomicie w swojej bramce spisał się Rydel. Wraz z upływem czasu coraz mocniej nacierali piłkarze w zielonych strojach. 71 minuta, w polu karnym przeciwnika był Łukasz Mil.
Piłka trafiła w rękę zawodnika Miedzi Legnica, ale arbiter nie zdecydował się na odgwizdanie rzutu karnego. Piłkarze trenera Stachowiaka do samego końca walczyli o to, by poprawić rezultat tego spotkania, ale ostatecznie pierwsze starcie barażowe między Stadionem Śląskim Chorzów i Miedzią Legnica zakończyło się zwycięstwem przyjezdnych 3-1. To jednak dopiero pierwsza połowa tej batalii, rewanż w niedzielę w Legnicy.
Powiedziałem, że to dopiero połowa drogi dla jednych i dla drugich. No na pewno te schody dla Legnicy są teraz bardziej przychylne. Dla nas te stopnie są wyższe, ale no dzisiaj zarówno jak i pierwsza i druga połowa pokazała, że stać nas na to, żeby w tej rywalizacji dwumeczowej osiągnąć sukces, bo jedziemy na wyjazd i na pewno będziemy grać o pełną pulę. Teraz na gorąco ciężko mi stwierdzić, co tam dokładnie się działo, bo też dużo zielonych nóg i dużo zielonych koszulek tam było w tym polu karnym. Wydawało się, że jest nas tam więcej, a gdzieś to goście byli bliżsi tej piłki, żeby ją wepchnąć do bramki. Szkoda, bo w tej pierwszej połowie zrealizowaliśmy to, co chcieliśmy robić i strzeliliśmy bramkę z tego, straciliśmy ze stałego fragmentu, trudno. Ale na pewno szkoda tego wejścia w drugą połowę, bo byliśmy troszkę tacy ospali i może to zaważyło o tym. Tutaj ta drużyna nieraz pokazywała, że potrafi się podnieść i w ostatnich minutach rozstrzygać mecze, więc tutaj mamy 80 minut w Legnicy. Jedni o drugich może troszkę więcej wiedzą, aczkolwiek jedni i drudzy się przygotowywali do tego meczu, więc myślę, że my specjalnie nie zaskoczyliśmy Miedzi, Miedź nas też.